Siemano, widzę, dzisiaj gramy reaktywację rankedy, wbijamy se Unreala. Może nam się kiedyś uda, także przechodzimy z filmem. Także no. To pyk. Pyk, pyk, sprawdzimy se tu, coś sprawdzę tu, wyłączamy to. L. U, tu poszło. Dobra. Jaką on ma rangę? Proszę dodać jakiegoś chłopca ma jakąś rangę diamenta Unreala. <laughs> Diamenta Unreala. Diamenta Unreala. O, czempiona ma. Widzowie, zapraszam was na Twitcha, na mojego Twitcha. Tam czasami się będą pojawiały live'y, nie wiem kiedy. Może kiedyś robię sobie Discorda, ale tak to nie. I lecę se tutaj, nie chcę mu pokazywać, gdzie ja lecę, bo zaraz żebym nie dednął ani nic, on zaraz może dednąć albo coś, także... No chłopie, nie wytrzymam. A, nie wytrzymam, to samo! No nie wytrzymam! Nie wytrzymam, no chłopie, on ma 5 HP, miał 2, 2, 2, 2. Nie chce mi się. 2, 2. Co ja gadam w ogóle, jestem inny. 2, 2 HP. Zaraz on dednie i będzie lipa. Please. Hop. Laser? Mu trochę dałem, nie? Troszkę mu tam coś tam dałem.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie? No nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie? Nie no, jeszcze raz powiem, nie wytrzymam! Popie, nie wytrzymam. Ja chcę bić Unreala, a to się nie da bić Unreala. Masz chłopa. Serio? No nie wytrzymam! Rzuciłem było! Jestem głupi! Nie wytrzymam! No. Jestem głupi, serio, nie wiem, nie wytrzymam, nie? Ja lecę go... Nie, ja mu lecę, ja mu nie odpuszczam. Dednę to... No nie wytrzymam, no chłopie, no! Nie wytrzymam! Matka. Mi się nie chce grać jak takie coś się dzieje, nie? Proszę, nie dodaj, jak ty dedniesz, to nie. No i chłopie, no i już jest top 34 i ten killa nie ma. Proszę, trafko, no. Chuzo. Ja, jak go zabiję na styk. To sobie na styk. No ja wytrzymam, no nie chce mi się. Teraz to mi się serio nie chce, nie? Matko, no. Czemu ja... <sighs> Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem. Co? Zawsze tak będzie. Teraz muszę grać dużo, bo ten. A ja nie mam. Nie no, ja coś tam mam, ale... No powiem takiego słabego wziąłem. No słabego mam, przecież ja widziałem, to jest słabe aim. Kiedyś to ja nie wiem. Teraz to ja tak szczerze mówiąc, to ja bym powinien grać jakieś mapki na rozgrzewkę i tak itd., nie? A ja sobie nagram filmik.
A tutaj może bym chociaż raz trafił, a tu teraz nie. No nie wytrzyma, jeszcze te drzewo mnie blokuje, no super, no to... Nie. Czemu jak tego chłopa biję, to ja nie mam aima? No co to jest? Czemu oni mają aimbota? No czemu oni mają... Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. On dednie o nich. Ja uciekam. Ja wiem, co się zaraz stanie. Dednie i tyle będzie. Czemu mi to podskakuje? Z Fortnite'a według mnie się nie da już grać, nie? Czemu tu pomp nie ma? Jak nie pomp nie, to emek nie ma. Proszę, no ja zaraz się wywalę, no i koniec naszej rozgrywki będzie. No nie wytrzymam, to jest takie... Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie. Nie wytrzymam. No czemu ja nie... Jeżeli ten lód jest oszukany i jeżeli dostanę chociaż snajper, to nie wytrzymam z tej pracy. Czemu ty idziesz na chłopów? No i po co mi to wyznaczy, żeby mi to wkurzało, no? Wyznaczenie wrogów.
Szybko dobijaj. Zaufam tej jence. Pik. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Jak ja tego gównianego Unreala... Jak ja tego gównianego Unreala mam bić? Jak to się nie da bić tego Unreala? Nie bijam tego Unreala. Mam to gdzieś, tak szczerze mówiąc. No to jak wyznaczasz, no to masz chłopów, no to zabiję trochę. No tylko już nie mam tego. Już nie mam ochoty w to grać. Let's go! Co to było? Co to było, widzowie? Nie, proszę. Let's go. Restarty się skończyły. No i dobra.
O, tam trochę procent poszło.
Regularnie działał, to się bardzo opłaca.
A jak tam YouTube, YouTube, YouTube.
Rankedy nie mogą iść, a
Co, rąka nie umiesz? Co ja gadałem na YouTubie? Nie wiem. Ale jak tak zasięgi? Jakbym tyle miał ty, no to by było fajnie. Widzę, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole, bo trochę lipka z tym.
No widzowie, tutaj Oli Podłoga Gamer 2015, gramy Fortnite, nowy sezon, rozdział 5 sezon.
No z tak, no z subami tak. Jeśli się staram robić codziennie filmy, w sensie będę się starał. Człowieku, możesz nie strzelać. Ja co na butne mielizny. To jest zły pomysł, ale... O, z kilofa go zabiłem. O matko. To medem się uleczymy szybko.
Dwóch. W następnym sezonie będę tak tryhardował te rankedy, reaktywacja, że... To ładnie zadałem mu laser, nie? Nie wytrzymam. Nie, no czemu ty dasz? Nie no, mam minus, na pewno mam minus. Dobra, plus. Dobra. Widzowie, jeśli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia. Elo!